Cześć, tutaj Tomek, witam Was serdecznie. Dzisiaj 30 odcinek ExcelCoffeeRum, a dzisiaj omówimy tabelę, jak i do czego używać i dlaczego warto stosować tabelę. Zatem przejdziemy od razu do roboty i pokażę, w jaki sposób szybko utworzyć tabelę. Najszybszą metodą jest skrót klawiaturowy Ctrl-T, czyli stajemy gdzieś w obszarze tutaj komórek. Tak przy okazji, jeżeli mamy takie dane tego typu, nawet jeżeli byśmy tutaj dodali sobie jakieś krawędzie, moglibyśmy sobie to pokolorować, to nadal dla komputera jest to tylko i wyłącznie tabelka. Nie ma to nic wspólnego z tabelą. Natomiast jeżeli staniemy kursorem w obrębie takiego obszaru, klikniemy Ctrl-T, to pojawi nam się okno utwórz tabelę i klikniemy OK. I w tym momencie zobaczmy, od razu nastąpi zmiana formatowania, ale w tabelach nie chodzi tutaj tylko o efekty wizualne. Najważniejszą rzeczą jest to, że teraz powstaje obiekt, powstaje tabela. Tutaj od razu, jeżeli pojawi nam się karta projekt tabeli, to w nazwie tabeli tutaj u góry widzimy tabela 10, czyli tak ta tabela została nazwana. I od razu tutaj dobra rada, ja zawsze generalnie zamieniam nazwy takich tabel. Na początku daję prefiks TB, to będę wiedział, że to jest tabela. No i na przykład mogę miasta, podkreślenie dane, czyli tak sobie nazwę. Jeżeli sobie teraz kliknę Enter, to już moja tabela tak będzie się nazywała. To nam pomoże potem w identyfikacji takich tabel. A przy okazji, co zrobić, żeby zamienić z powrotem dane na tabelę? Wystarczy tutaj stanąć na tabeli, kliknąć konwertuj na zakres. OK, potwierdzamy tak i teraz już ten obszar nie jest tabelą. Zobaczmy, że już tutaj nie pojawi nam się karta tabela. Natomiast formatowanie zostaje. Gdybyśmy też chcieli szybko powrócić, to wystarczy zastosować tutaj style normalne, już mamy z powrotem taki sam zakres. No ale tutaj dzisiaj spotkaliśmy się po to, żeby omówić, po co stosować tabelę. Zatem przejdziemy teraz do tabeli. Ta tabela, projekt tabeli nazywa się TB Sprzedaż. I tutaj zobaczmy, na podstawie takich danych mam tutaj tabelę przestawną. Ja może ją odświeżę, nie wiem, czy jest aktualna. Tak, mamy 4 miasta i załóżmy, że dodamy sobie Szczecin, czyli dopisuję na dole, automatycznie jak tylko kliknę, to obszar tabeli się rozszerzy. Podam jakieś dane i zobaczmy, kiedy napisałem Szczecin, od razu automatycznie Szczecin pojawił się na wykresie, ponieważ ten wykres jest utworzony na podstawie takiej tabeli. Także widzimy, że tutaj od razu automatycznie aktualizują nam się wykresy, ale też jeżeli odświeżę moją tabelę przestawną, to zakres tutaj danych też będzie automatycznie rozszerzony. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy i zastosowań właśnie tabel.
Przejdziemy dalej teraz. Wiersz sumy. Co to takiego jest? Jeżeli klikniemy tutaj na projekt tabeli, tu mam tabelę miasta, sprzedaż, jakąś taką datę, to zobaczmy, że mam taką zakładkę wiersz sumy. Standardowo jej nie ma, tak wygląda nasza tabela po założeniu, ale jeżeli kliknę tutaj wiersz sumy, to zobaczmy, automatycznie program mi tutaj podsumuje. Tutaj w tabeli C w kolumnie sprzedaż mam sprzedaż i zobaczmy, że tutaj nastąpiło podsumowanie. Jeżeli kliknę teraz F2, no to zobaczmy, że tutaj mamy do czynienia z formułą sumy częściowe. I teraz kolejna, zanim przejdziemy jeszcze do omówienia tutaj formuł, to zobaczmy, że do tabel możemy dodawać fragmentatory. Ja mam taki dodany fragmentator, czyli mogę zafiltrować na przykład Lublin, Białystok, Gdańsk i możemy zdjąć tutaj filtr. Jeżeli skasuję ten fragmentator, w jaki sposób dodajemy fragmentatory, są dwie metody. Możemy wybrać projekt tabeli i klikamy wstaw fragmentator i wybieram sobie na przykład, chcę mieć miasto, OK, i teraz już mam fragmentator miasta i mogę filtrować. To jest jedna metoda, skasuję. Druga metoda to stojąc na tabeli, możemy podobnie jak w przypadku tabeli przestawnej, wstawianie i wybieramy fragmentator, OK. I w tym momencie już mi tutaj zadziała, jest OK, możemy coś takiego zrobić. Także to jest kolejna metoda. I przy okazji w trakcie spotkania padło pytanie, że czy można dodać oś czasu. Nie, niestety nie. Oś czasu tutaj możemy dodawać tylko i wyłącznie do tabel przestawnych, natomiast do tabel nie. Także dodajemy tylko fragmentatory. Zatem zobaczmy, jeżeli ja tutaj zafiltruję sobie na miasto na przykład Lublin, mam 5 rekordów, tutaj mam sumę pośrednią, to od razu mam gotowe wyniki. Teraz zobaczmy, do czego to może nam służyć. Ja mogę sobie skopiować, czyli stanę sobie do komórki teraz C31, skopiuję sobie Ctrl C i wkleję gdzieś tutaj, albo na przykład tu, robię Ctrl V i zobaczmy, że mam formułę sumy częściowe. I teraz zwróćmy uwagę, tu jest taka magiczna liczba na samym początku. I co to jest? Otóż ta liczba definiuje, jakiego typu formuła ma być tutaj wstawiona. Jeżeli ją teraz skasuję, to zobaczmy, od razu tutaj nam się wyświetla cała lista dostępnych formuł, czyli możemy na przykład sobie wybrać teraz średnią. Jeżeli kliknę tabulator, to wybiorę średnią. Gdybym skasował, wybrałbym sobie na przykład piątkę, 5, klikam Enter i mam teraz minimum. I teraz zobaczmy w ten sposób właśnie tutaj u góry utworzyłem sobie wyniki. Tu mam 109, to jest suma, tu jest średnia, maksimum. Podobnie gdybym chciał minimum, mogę sobie tu skasować. Przeszedłbym tylko tutaj, skasowałbym czwórkę, wybrałbym piątkę, minimum, tabulator, Enter i już mam tutaj wartość. No i to jest fajna rzecz, ponieważ możemy takie dane umieścić gdzieś na górze. Potem fragmentatorem tylko sobie wybieramy poszczególne pozycje, a tutaj mamy gotowe wyniki. Także to jest fajna rzecz. Ale jest jeszcze inna metoda wykorzystania właśnie odwołań do tabeli. Tutaj zobaczmy, mam funkcję suma. Ja ją teraz napiszę, czyli stanę sobie gdzieś na przykład tutaj, napiszę równa się suma.
Otwiera mi się okrągły nawias, ok, i teraz sobie napiszemy TB. I teraz program już mi podpowiada, jakie mam tutaj tabele, więc ja sobie wybiorę tabelę sprzedaż i teraz mogę pójść dalej. Otwieram nawias kwadratowy i program mi podpowiada, jakie mam tutaj kolumny. Mam miasto sprzedaż, więc ja wybiorę sobie sprzedaż, zamykam nawias kwadratowy, zamykam nawias okrągły, robię Enter i w ten sposób wprowadziłem sobie funkcję sumę, która właśnie odwołuje się tutaj do danych tutaj w tabeli sprzedaży. Także to też jest bardzo fajna, wygodna rzecz. Mogę taką wartość kopiować, to jest tak zwane odwołanie bezwzględne, więc tutaj nie ma problemu z kopiowaniem i ze zmianą odwołań. Idziemy teraz dalej, taka ciekawostka. Jeżeli umieścimy naszą tabelę w pierwszym wierszu arkusza, to zobaczcie, co się stanie, jeżeli będę tutaj przeciągnę na dół, na przykład myszką pokrętłem. Jeżeli ja przechodzę na dół i druga ważna rzecz, jeżeli umieszczę kursor w obrębie tabeli, to zobaczmy, że u góry pojawiają się teraz nagłówki tutaj z mojej kolumny. Czyli jeżeli jestem na samej górze i tutaj pierwszy ten wiersz nagłówka jest widoczny, to on jest widoczny, ale jeżeli tylko przejdę na dół, to on automatycznie wskakuje w miejsce nazwy kolumn. I to jest bardzo fajna rzecz, także nawet nie muszę tutaj blokować sobie tutaj wierszy. Natomiast pamiętajmy, że jeżeli ja stoję tutaj kursorem poza tabelą, to to nie działa, więc muszę być gdzieś tutaj w obrębie tabeli. Druga też taka ciekawostka, jak zaznaczyć dane, same dane poszczególnych kolumn. Zobaczmy, że jeżeli na przykład wjadę sobie teraz tutaj kursorem i wjadę na obszar tak jakby górnej krawędzi mojego nagłówka i kliknę tutaj lewy przycisk myszy, to teraz zaznaczone są wszystkie wartości danej kolumny. Gdybym pojechał tutaj dalej i na kolumnie tutaj nacisnął, to już wtedy zaznaczam całą kolumnę. Natomiast jeżeli tutaj klikam na górną krawędź danego nagłówka, to zaznaczam tylko wartości z poszczególnej kolumny. No i teraz kolejne ciekawe zastosowanie tutaj tabeli. To jest takie automatyczne dodawanie, tworzenie list. Na przykład mam tutaj nazwy, ilość i jeżeli teraz stanę w ostatniej komórce mojej tabeli, czyli tak w prawym dolnym rogu i teraz kliknę Tab, to program od razu przejdzie mi, utworzy nowy wiersz. Tu mogę napisać sobie Marek. Tabulator, przechodzę do kolejnej komórki, wpisuję wartość, tabulator i w ten sposób bardzo szybko mogę wypisywać sobie poszczególne wartości i dodawać. Także tutaj można właśnie też wykorzystać tabelę do tego, żeby szybko dodawać dane. Teraz kilka słów na temat edycji w samej tabeli. Tutaj mamy do czynienia, też mamy taką tabelę, tu mam kilka pustych wierszy, ale co tutaj widzimy?
Tutaj mamy formułę i zobaczmy, jak ta formuła jest zdefiniowana. Ja może tutaj skasuję sobie jeszcze takie wiersze puste, bo jakieś chyba wstawiłem, więc one nie będą tutaj potrzebne. Tak, mamy hurtownia, sprzedaż, mamy datę zapłaty i potem dodałem nową kolumnę zapłata i wprowadziłem tutaj formułę. I formuła jest następująca: jeżeli data zapłaty większa od zera, to tak, jeśli nie, no to nie. I w ten sposób mam takie dane. Do czego mi to służy? Ponieważ tutaj dostałem sobie fragment, dodałem tutaj fragmentator i jeżeli chcę szybko zafiltrować, które pozycje są niezapłacone, no to jednym kliknięciem mam wyświetlone. Ale wracając do tabeli, ja skasuję sobie tutaj moją formułę. Zobaczcie, co się dzieje, kiedy ja dodaję taką formułę do tabeli. Czyli napiszę równa się jeżeli, otwieram i jeżeli teraz przejdę kursorem i zaznaczę wiersz, czyli kolumnę z daty zapłaty, to proszę zobaczyć, że tutaj nie pojawia mi się adres komórki D8, tylko małpa data zapłaty, czyli ten sam wiersz w kolumnie data zapłaty. I jeżeli teraz napiszę data zapłaty jest większa od zera, średnik, to wtedy wpisuję tak, zamykam, średnik, piszę nie, a cudzysłów musi być oczywiście, bo piszemy tekst, zamykamy. I teraz, jeżeli kliknę Enter, to formuła jest wprowadzana wszędzie. I to jest bardzo ciekawa rzecz. Zobaczcie, co tutaj zostanie, co się stanie, jeżeli ja napiszę nowa pozycja i jeżeli teraz tylko kliknę tabulator albo Enter, to zostanie dodany nowy wiersz, ale automatycznie tutaj, automatycznie zostanie skopiowana formuła. Natomiast nie dotyczy to wartości, czyli jeżeli tu miałbym jakieś wartości, to one się nie kopiują. Natomiast jeżeli mam formuły, to formuły oczywiście tak, te formuły będą kopiowane i to jest bardzo wygodna, bardzo fajna, przydatna rzecz. Teraz w jaki sposób w ogóle dodajemy wiersze? Możemy dopisywać na końcu, czyli jeżeli w pierwszym wolnym wierszu dopisuję cokolwiek, ja tutaj dopiszę, robię Enter, to automatycznie ten wiersz jest włączany do naszej tabeli. Ale tutaj są jeszcze inne metody, na przykład gdybym zawsze chciał na samej górze dodawać, czyli w pierwszym wolnym wierszu tabeli, to mogę kliknąć prawy przycisk, wstaw i mogę wstaw wiersze tabeli powyżej, wtedy w dowolnym miejscu dodaję tutaj sobie i mogę pisać, dodawać nowe pozycje. Zauważmy, że tutaj moja formuła też została skopiowana. Teraz też kilka słów na temat formatowania, ponieważ tabele możemy formatować podobnie jak tabele przestawne. Mamy style, czyli na przykład mogę zamienić na czarny, na pomarańczowy, w zależności, który mi będzie odpowiadał, ale możemy też formatować. Zobaczmy, jeżeli tutaj na przykład bym sformatował, czyli zakolorował na kolor czerwony, to ta komórka będzie czerwona. I teraz ciekawa rzecz, zobaczcie, co się stanie, Jeżeli ja teraz sformatuję tu jeszcze kilka komórek, to jeżeli teraz tutaj dodam kolejną pozycję, Enter, to ta komórka nie jest sformatowana. Ja tutaj dodam sobie jeszcze kilka pustych wierszy, ale zobaczcie, jeżeli sformatuję tutaj wszystkie komórki z danej kolumny na format czerwony i teraz dodam nową pozycję, pozycja X, klikam Enter, to ten format też się przenosi. Także to też jest taka ciekawostka. Jeżeli mamy tutaj formatowanie w całym obszarze wartości danej kolumny, to formatowanie też się tutaj przenosi. Ale teraz, zanim przejdziemy dalej, to jeszcze bliżej wytłumaczę, o co tutaj chodzi z tym przenoszeniem formatu. Bo zobaczcie, tutaj mamy do czynienia z bardzo ciekawym zjawiskiem. Ja może na początku tutaj zaznaczę całą tą kolumnę data zapłaty i zrobię brak wypełnienia, czyli nie mam tutaj żadnego formatowania. I w jaki sposób działa to formatowanie? Jeżeli zaznaczę całą kolumnę, zabiorę sobie kolor żółty, to jest OK. I teraz zobaczmy. Idę tabulator, tabulator, dodaję nową pozycję, mam kolor żółty. Wcześniej powiedziałem, że musi być cała kolumna zaznaczona. Ale ja zrobię teraz taką rzecz. Ileś pierwszych komórek, zniosę ten format, zrobię brak wypełnienia i zobaczcie, co się stanie. Robię tabulator, dalej mam żółtą komórkę. Co tutaj się dzieje? A może to jest brane z ostatniej komórki, zatem też wyczyszczę tutaj. Zobaczcie, nie mam tutaj żadnego koloru żółtego. Idę tabulator, robię tabulator. Znowu mam kolor żółty. No i co tutaj się okazuje? Otóż w tabeli formatowanie jest tak jakby zapisywane wewnątrz. W momencie, kiedy ja zapiszę, zaznaczając cały obszar danej kolumny i nadam format, tak jak zrobiłem to na początku i nadałem kolor żółty, to ten kolor tak jakby jest trzymany i jest nadawany. Potem zaznaczyłem dwukrotnie, zniosłem część komórek, potem część komórek, czyli nie wykonałem operacji na całej kolumnie. Dopiero gdybym zaznaczył wszystkie komórki i tutaj zrobił brak wypełnienia, to teraz ten kolor zostanie zlikwidowany. Zatem gdybyście mieli taki przypadek, że nie wiadomo z jakiego powodu wprowadzane są nowe kolory, to właśnie dlatego zatem musimy wtedy zaznaczyć cały obszar i wprowadzić właściwy kolor. I teraz kolejna ciekawostka to formatowanie warunkowe. Tutaj też możemy dodać do tabeli. Zobaczmy, że jeżeli tutaj mam pustą wartość, to tu mamy kolor czerwony. Gdybym wprowadził tutaj datę zapłaty, to już ten kolor nam tutaj znika. Jeżeli wejdziemy w formatowanie warunkowe, zarządzaj regułami, to mamy tutaj taką formułę. Jeżeli odpowiednik, czyli D30 równe 0, to wtedy przypisujemy, formatujemy na kolor czerwony. Przy okazji Alt SE to są takie sekwencyjny skrót.
Czyli nie klikamy jednocześnie Alt S E, tylko po kolei Alt, potem S, potem E i to jest metoda na szybkie wprowadzenia wiersza. Zobaczmy, jeżeli tutaj stoję Alt S E, wprowadzam sobie tutaj pusty wiersz. I jest to szybka metoda dodawania pustych wierszy. Tutaj jeszcze przy okazji przechodzenie do, tak jak powiedziałem, tabele mają swoje własne nazwy, a skoro mają nazwy, to możemy bardzo szybko przechodzić do takich nazw, czyli klikamy F5 i zobaczcie, że widzimy od razu nazwy. Możemy sami napisać na przykład TB buty, buty napiszemy Enter i od razu program nas przeniesie do tabeli TB buty. Także to też fajna rzecz, dlatego też warto stosować tabelę. Przejdziemy do nazwy, to kolejne zastosowanie nazw, ponieważ może nam to pomóc w tworzeniu na przykład list wyboru. Tutaj i to robimy to w dość taki ciekawy, interesujący sposób. Ja tutaj mam tabelę kursów walut i tutaj mogę sobie wybierać jakąś walutę. I co ciekawe, jeżeli tutaj na samym końcu dodałbym jakąś walutę, na przykład waluta X, ona zostaje tutaj dodana na koniec tabeli, to zobaczmy, że jeżeli tutaj kliknę, przejdę na sam koniec, to już mam tutaj, mogę wybierać sobie tą walutę. No tutaj mam akurat funkcję wyszukaj pionową, która zwraca mi wartość. Tutaj mam kolory i teraz pokażę dwie metody, w jaki sposób możemy tutaj tworzyć takie listy wyboru. Na początku zrobię to za pomocą bezpośredniego odwołania, czyli weźmiemy sobie tutaj dane, poprawność danych, poprawność danych, wybieramy lista i teraz ważna rzecz, jak zrobimy sobie źródło równa się i jeżeli zaznaczymy tutaj całość, czyli wszystkie wartości z mojej kolumny tabeli, zrobię OK, no to zobaczcie, teraz ja może pokoloruję, żebym wiedział, gdzie tutaj byliśmy. No i wybieram sobie kolory białe. Teraz zobaczcie, że dodam nowy kolor. Napiszemy nowy kolor, on też został dodany do tabeli. I ciekawe, zobaczcie, że też tutaj widzę nowy kolor w mojej liście wyboru, mimo że odwołałem się wcześniej do zakresu komórek, czyli nawet zdefiniowany zakres komórek odpowiadający tutaj kolumnie z tabeli przestawnej też rozszerza się. Druga metoda, ja tutaj zastosowałem w tym kolorze seledynowym, to jest zastosowanie nazw, czyli mogę sobie, tutaj mam kolor i teraz nadam temu obszarowi nazwy, na przykład kolory, tak? Czyli wejdziemy sobie tutaj do dane, nie wiem, do formuły, menadżer nazw. Ja już tutaj mam takie odwołanie kolor, więc ja zrobię nowy i napiszę sobie kolory.
Kolory i teraz zdefiniuję tutaj. I teraz jeżeli definiujemy kolory i zaznaczę sobie wszystkie wartości, to zobaczmy, że tutaj już w przypadku definicji nazw wprowadzana jest nazwa tabeli TB kolory, kwadratowy nawias kolor, robię OK. I teraz mam taką nazwę i mogę też stosować sobie tutaj odwołania, czyli bierzemy dane, poprawność danych, lista i tutaj mogę sobie napisać równa się kolory, OK, Enter i teraz też wybieram kolory. Także zastosowanie tutaj tabel też jest bardzo wygodne w przypadku nazw zdefiniowanych, ponieważ dzięki temu tutaj możemy bardzo szybko i automatycznie rozszerzać zakresy. No i na sam koniec jedynie wspomnę, że tabele to także metoda na umożliwienie, jeżeli tutaj stosujemy tabelę, to możemy tabelę dodawać do modelu danych, ale to już temat na inne spotkanie. Dzisiaj chciałem tak pokazać takie główne korzyści zastosowań tabel i kilka ciekawostek. Jeżeli ten materiał podobał Ci się, daj mi lajka, zostaw mi swój komentarz. Oczywiście, jeżeli masz pytania, prześlij na maila tomasz@magiaexcela.pl, ponieważ za tydzień też będę omawiał zapytania uczestników i zawsze bardzo chętnie ustosunkuję się do Waszych pytań. Zatem dzięki dzisiaj za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Cześć!